Ci to ten, ten mały.
Pomnik nie jest na tym?
Co jest?
Pomnik jest na...
Że tak jest.
Nie jest tak trochę?
Trochę jest jakby, no. Z górki.
Jakby tu było niżej się działo z tej strony.
A to może być, wiesz, złudzenie.
Złudzenie takie trochę.
Złudzenie optyczne.
Bo jak przecież poziomowanie.
O!
Jak się skończył ten drugi set? dwa zero przegrywamy. Ja pierdolę.
Dzisiaj do domu jedziemy.
Który wyjść nasz?
Brawo!
Ale nie ta bramka.
Brawo.
No ja wiem, wiem.
Ale patrz, widziałeś jak się zajęło. Ale nie, kurwa, w środek. Idzie, idzie! Wuja, wuja, chodź tu!
Dobrze! O!
Ale w... O!
Dawaj, wujo!
I druga! Jest, ładnie! Jest, idzie! Takie coś to jest towa. dwieście procent.
Skacowani nie są, bo to w piątek nie chlały.
Sobotę musieli jechać i środę pojechać.
Słońce niż pochmurny wiatr.
Tak.
Jest dobrze, jest dobrze.
O. Nie tam się rozciągają. Później letki, letki dotyk, kurna się. O. A gdzie? Co? Ali.
Tak, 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 tak.
A,
Ja pier... No i tak czołówka światowa cały czas, nie?
o. Idzie, idzie!
No. Teraz jeszcze bra brameczka.
No! Ale podeszek.
Aj kurwa. Ładna brameczka mi wpadła na, na
Graj!
Graj!
Daj Sasza, czy ja
Aj, kurne.
Testy tam lubi się pokiwać, kurwa.
Ten kurwa jeden fles.
No, jest dobrze, jest dobrze. Chłopaki złapali rytm, kurwa.
No co chwilę tu słod, kurde.
Złapali rytm. I brameczka przed odejściem.
Aj! Dobrze. Oni tak grają, aby wygrywali. No! No!
Nie wynajmie, nie za te pieniądze, co Hania chce.
No nie, jasne. Jasne, jasne.
Już Hania powiedziała osiem tysięcy za, samą, za sam wynajem, a dolicz do tego opłaty.
Ale...
To w takich warunkach kto to, kto to wynajmie i na co przede wszystkim?
Ale on tam szkołę jazdy ma, nie?
No. Gdzie? Na dole, tam gdzie ten? Przemek mieszka u góry, a na dole wszystkie szafy, wszystkie regały są posprzątane na zaplecze, a tam mają
Aha.
Derby, derby, derby!
stół ping-pongowy i Przemek z tym młodym trenuje.
A.
Brawo! Ja mówię, chociaż drugiej strony nie ma.
No, wiem, wiem, wiem.
Nie ma drugiej strony.
Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Buda, Buda!
Teraz! Ja!
Kurwa mać!
Aj, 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 aj. Skoczył mu na łeb.
Było, nic nie było.
Dobre! Przeszkadzaj! Idź Fabro, idź Fabro!
No!
Jeden błąd. Bez faulu! No. Bawcie się!
No mówiłem takie pali.
Mówiłem? No i o chuj to chodzi. Dobre!
Takie zabawy.
Druga, druga strona! Dawaj! Druga strona!
Ale druga!
Aj, trochę za krótka.
Patrz.
Aj, aj, aj.
No idźcie, no chociaż jednego, chłopaki.
Idzie!
Ładuj!
Siwy ładuj! No! Ładuj!
Ja!
Nie! To jest kle...
Ja pierdolę.
Wiem!
Nasi już przestali grać. Pa.
Kurwa, no czemu nic nie wchodzi?
Było się.
I tak szybko.
Ale po co? Po co?
No.
Nie.
Gdzie to kurwa?
Za bardzo, za bardzo.
Nie dojdzie. No. Kurwa. Nie.
Boisko gramy!